Siemanko wszystkim, witam was misiaczki, witam przyjaciół, znajomych, nieznajomych, sympatyków mojego kanału. A dzisiaj podzielę się kolejnymi refleksjami doradcy zawodowego. Tym razem na temat oferty, która jest publikowana w ostatnich czasach i właśnie na stronach kuratorium, na stronach dotyczących poszukiwania, no przepraszam, na stronach dla poszukujących pracy w dziale edukacja, a także w co po niektórych właśnie firmach pośredniczących. Otóż pewna placówka edukacyjna szuka pedagoga i cała lista życzeń zresztą, łącznie 8 punktów tak naprawdę. No jeszcze jestem w stanie zrozumieć, bo jest to oczywiście pracownik, który jest pracownikiem terenowym, musi mieć odpowiedni zasób wiedzy i wymagania są adekwatne do funkcji, którą będzie wykonywał, do powagi tego zawodu. Natomiast jeden taki szczegół. Pedagog musi posiadać własny samochód. I jestem jeszcze w stanie zrozumieć prawo jazdy oczywiście, natomiast własny samochód, no cóż, jak wiemy, pensja pedagoga nie jest imponująca i tak naprawdę często osoby wykonujące ten zawód muszą jeszcze dorabiać, podobnie jak nauczyciele. Natomiast wymaganie od niego, aby posiadał własny samochód, czy szkoła da mu ryczałt za paliwo, nie sądzę, a na pewno nie zapłaci za zużycie. I dzisiaj na przykład korporacje, czy firmy finansowe, czy różnego rodzaju firmy prywatne, które poszukują pracowników, których funkcja będzie wymagała pracy w terenie, czy częściowej pracy w terenie, <laughs> najczęściej mają własne floty samochodowe albo po prostu oferują środek lokomocji. Szkoła tego nie czyni. Czyli cóż, jelenie są zawsze w cenie. Wiecie co, spójrzcie sobie na ostatnie wyniki, ostatnie sondaże. Okazuje się, że nauczyciele w różnych placówkach edukacyjnych i pedagodzy ogólnie są bardzo poszukiwani. Jest 1440 wakatów. Dla porównania na początku roku było to 650 wakatów. I jedną z przyczyn na pewno jest to, że pedagodzy i nauczyciele muszą ponosić własne koszta. Bo w przypadku nauczycieli muszą kupować własne przybory, własne pomoce. Szkoła często na to nie daje. A oprócz tego wcześniej był to bezpłatny udział w inwentaryzacjach. Nie wiem, jak to wygląda obecnie. Oby tak dalej. No, każmy ponosić koszta edukatorom, pedagogom i ich główną przyczyną odejścia jest nie tylko pensja, ale stres, nadmierne wymagania rodziców, nadmierne wymagania pracodawców. Do tego jeszcze ponoszenie własnych kosztów. Dodam coś jeszcze. Oferta pedagoga nie cieszy się zainteresowaniem w firmie, w której pracuję. Nie cieszy się również chyba zainteresowaniem na stronach, na której jest ogłaszana, a być może cały czas brakuje odpowiedniej osoby, bo ogłoszenie jest ponawiane już od 2 tygodni. A chyba nawet od 3. To są takie gorzkie refleksje.
I to właściwie tyle z mojej strony. Życzę odpowiednich refleksji, przemyśleń. I mimo wszystko pozdrawiam Was serdecznie i życzę optymizmu.